Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku. A co to jest? Z Squad Busters sobie zagrałem jedną rundę i odblokowałem golda. No trochę mi się zapomniało, muszę przyznać. I to będzie runda o kurczaczka. Czyli kiedy tą rundę zagramy, no to będziemy mieli tego chickena. O, <laughs> przypomniał mi się coś ta piosenka z filmu Minecraft. Mogłem to nie mówić. Ale tu jest dużo graczy. Hmm. Daj coś dobrego. Ej. Już chciałem powiedzieć, wiecie jak. <laughs> Ale się powstrzymałem. Znam się na jednostkach, widzicie, widzowie? Jestem profesjonalistą w tą grę. Uuu, medyk na drugim poziomie. Wreszcie wypowiedziałem poprawnie. Lecz trzeba uczcić. Łapką w górę. No dobra, rozwalę to, niech będzie. Dajcie trochę golda. No, ile z ich leci golda? Ej, to też już trochę przesada. Ile mi ich leci. Co, dostanę więcej golda? O! Ja od dzisiaj nienawidzę tej jednostki. Ja jej nienawidzę. No co jest? Żaden barbarian mi jeszcze nie wyleciał, czajcie? Żaden barbarian, nawet jeden. Jak to jest możliwe? Barbariana daj, dobra? To będziemy kwita, kiedy barbariana. Widzicie, umiem przekonywać. Ale mam mocny setup. Mają ze mną szansę. <laughs> Tak serio, to pewnie oni mają jeszcze mocniejsze. Zaraz będą mi same barbariany lecieć. <laughs> O, to będzie straszne. Będę marudzić.
Dobra, nie chcę.
Fusion!
O! Ile on ma tego?
Final stretch. Six players remaining. Wish. Gem mine open.
To, to jest bardzo dobre. No, że znacie się na Squad Busters to. Że na... Kurde, narobiłem klasyka. Smaku. Klasyka smaku, Boże. Kiedy ja to mówię, to wszystko jest śmieszniejsze. Aha, trzeba jak najwięcej diamentów zebrać. Ale jestem inteligentny. Wiecie, inteligentny jestem.
Five, four, three, two, one.
<coughs> Kurna. Trzecie miejsce. Juuu, chicken. Boże, już się przestraszyłem, że reklama.
Common. Big. Rare. Epic.
Mm. No, takie sobie. O to, co to? Aha. A ile to kosztuje? Ja nie mogę. Ile? No, kiedy wam się spodoba ta seria, to mogę to kupić. O Boże. To powiedziałem. Ale naprawdę, kiedy wam to się spodoba, mogę za kilka odcinków to kupić. Ale nagrodek. Hmm. A co jest na końcu? Typowy ja zawsze sprawdzam, co jest na końcu. Hmm. Dobra, za darmo to biorę. Daj. Hmm.
Ja myślałem, że przez chwilę to jest Mortis. Ten, ten. <laughs> Ale ze skalt skapnąłem się. O, tutaj to to. Za pokonywanie potworków. Chyba. Tak, tu jest za pokonywanie, za pokonywanie potworków.
New character.
Iiii.
Chicken.
Chicken, chicken, chicken. Zaraz będziemy mieli dynamajka. Uuu, to będzie potęga. O wow. E, dobra, nie o tym odcinek. Tutaj na coś muszę wydać golda. Dobra, na razie będę grał po... O Boże, co ja włączyłam. Nie, to zbioru nie chcę, ja chcę normalną batylkę. E, e, o co chodzi? Tak, mam takie jednostki. Dobra, nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach. Bo jestem słaby. A jakie były tryby, bo nie zauważyłem? O, mało.
Be the last squad standing.
Hmm. Oj. Bierzemy kurczaczka na sprawdzenie. Co robi? Ale krat. Dobra, nie będę, nie będę narzekał, bo zaraz będzie w komentarzach.
Greg.
To ja nie chcę. Zaraz będzie, że krytykuję Squad Busters.
Colt.
Że kurczak dziobie. Zamiast na przykład strzelać jajkami. Ale nie będę krytykował, bo zaraz się zamienię w krytyka kulinarnego. Dowo. To Baby Dragonka będzie dużo golda. Dzięki Baby Dragonek.
No Barbarian, Barbarian. Wiem, że Colt jest... A, my już mamy Colta? Nie, no to teraz możecie ze mnie cisnąć bekę. Wcześniej mogliście, ale teraz to tym bardziej chodź. <laughs> No to... Trafiłem! Tak! To jest bardzo spocone. Bratku, ja mam osiem sprintów, nie masz ze mną szans. Ty chcesz przede mną uciec. Ej, wiecie.
Four players remaining.
Tak. Medyk. Mlaszcz. Do, daj tą hiperkę. Jak nie wezmę tej hiperki, będzie po mnie. Chodź. Medyk! Juuu! Go za dziadami! Nie odpuszczę wam. Dobra, odpuszczę, niech wam będzie. No i się nawet to opłaciło. Pomałutko. Moja. <laughs> Mam spawner hiperek. O Boże, jest to. Wtargnęłaś na moje terytoria. Już po tobie. Wtargnęliście na moje terytoria. Czekajcie, wtargnęliście na moje terytoria.
Two players remaining. Fusion.
Ale zmarnowałem loka. <laughs> Pewnie teraz ze mnie śmiejecie, że tak głupio zmarnowałem loka. O Boże, to było... <laughs> To było zagranie Kokos Bulla. Legendarne zagranie. A wypad. Moje. O, czekaj. <laughs> Już po mnie. No to nie złapiesz mnie teraz. Mam osiem sprintów, kolo. Beka! <laughs> Chłop musi się tak wnerwić. O, to śmieszne. I dl- właśnie dlatego lubię tę grę <laughs> nagrywać, że chłop nie może mnie złapać.
Busted. Second place. Terrific.
Śmieszne.
To otwieramy. No Boże. Trudno, bywa. Co ja ich tak dużo dostałem? Dobrze, widzowie, to papa. A w następnym odcinku sobie przetestujemy Dynamike'a i sobie przetestujemy nowy tryb Gwiazdna Co? Dobra, nieważne. I tą skrzynkę z tym tym. Gwiezdna skrzynia. Przetestujemy sobie. To papa, widzowie, do następnych odcinków. Pa!